Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia, jest ze mną NoriMen.
E, to ja, dzień dobry.
I dzisiaj gramy sobie beztrosko i radośnie w Terrarię na presecie Don't Starve'owym.
Tak.
Będziemy odkrywać nowe rzeczy i na pewno będziemy się świetnie bawić.
Jakby... Chwilę, ja chcę coś dodać, jak beztrosko, przecież jakieś nowe mechaniki głodu, kaktusy biją wszystko, chcecie zabić, zamordować, w ciemności tracisz życie, czy to jest jakaś tragedia, przecież tak się nie da grać. Jak to spokojnie?
Tak się, tak się nie da żyć, a ludzie w Don't Starve'ie żyją tak na co dzień.
To jest ciężkie. Dokładnie.
A, chcę to zabić.
Hmm.
<laughs>
E, dobra, w ogóle to, e, to już wcześniej się ugadaliśmy, że ty będziesz rangerem, a ja ci w ogóle nie powiedziałem, czym ja będę. E, pamiętasz, jak ci odracałem, odracałem bycie summonerem, nie?
No to będziesz summonerem.
Bo, bo Kawia chciała być summonerem, a ja jej to odradzałem, bo, bo wiem, że jest ciężko być summonerem. Dlatego postanowiłem, że ja będę summonerem, żeby zobaczyła, jak ciężko jest być summonerem i żeby zobaczyła, jak ginę. No.
<laughs> Czyli mam kierować tą grę, tak?
Tak. E, oczywiście, że tak.
O, i zobacz, zobacz, tutaj ogólnie już są takie, takie rzeczy Don't Starve'owe.
Jak ostatnio.
Te marmury i w ogóle, bo marmur normalnie nie występuje na powierzchni.
Dokładnie. Na powierzchni nie, ale występuje pod ziemią, na specjalnych biomach marmurowych.
No to masz teraz kaktusa, który cię bije.
O Jezu. No właśnie boli. I jeszcze mam dźwięki. A nawet jak dotykam go, to też boli.
Will...
To jak teraz... O! Kurde. Ja zaraz umrę.
<laughs> Zabije cię kaktus.
Jestem głodny do tego, nie mam co jeść. Grzyby nie pomagają.
A grzyba zjedz. Nie, nie pomagają?
A jadłem.
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
To nie wiem, moje, moje są jakieś zepsute. Może ja mam muchomory.
<laughs> To grzyby z zepsucia. No właśnie za trzy minuty będziemy bardzo głodni.
Dokładnie.
Trzeba znaleźć coś do żarcia. Z tego żarcie czasami wypada.
Ja mam... Tak, trzeba drzewa rozwalać.
Ale daj mi też drzewo zjeść. <laughs>
A drzewa się nie da zjeść. Jakby się dało, to sam jadł drzewo. Może żołędzia się da zjeść. Uwaga, szajm. Szajmy idą.
Nie robią na mnie żadnego wrażenia.
No mnie robią, mam dziewiętnaście H P.
Znalazłam linę i drewnianą strzałę. A tu nie można wskoczyć.
O kurde.
Ale dziwnie jest ogólnie dołączyć do tej gry, kiedy się nie ma nic w kieszeniach. Oh no!
No. Ja w ogóle mam pierwszą skrzyneczkę. O, drugą skrzyneczkę.
Czekaj, bo szukam trzeciej skrzyneczki.
Zjedz sobie może grzyba na H P, bo tak y, troszeczkę się martwię o twoje H P.
Yy, po, po, ja już mam całe, bo potkę miałem.
A, okej.
Czekaj. Tutaj są rzeczy różne. O kurde, pochodnie mi się skończyły. Masz jakieś?
Mm, zaczekaj. Y, mogę wytworzyć prawdopodobnie pochodnie. Nie, nie, nie mogę. Nie mam, sz- nie mam szlamu.
O kurde. O slime! Uważaj, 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 uważaj. Właśnie, jak o szlamie mowa, tutaj jeden jest. Tylko... Ym... Dobra, wyjdźmy stąd może lepiej faktycznie.
Jak stąd wyjść?
Tędy.
<clears throat> Okej.
Skrótem.
Może być. Lubię takie skróty.
O patrz, w ogóle pajęczyna na powierzchni.
Bo pająki teraz się generują na powierzchni w Terrarii.
E, no właśnie też o tym słyszałem, więc... Mm, mhm. Czekaj, bo tutaj trzeba...
Drzewo.
Nie, bo tutaj trzeba profesjonalne mosty Binary zrobić. O, zobacz.
Czekaj, ja drzewo tutaj ścinam z nadzieją, że może wypadnie mi jakaś gruszka czy pietruszka.
Pietruszka z drzewa.
Pietruszka, tak. O nie!
No.
Zapomniałam, że mam tylko sto H P. <clears throat>
No tak. Ach, jak, jaka fajna ta Terraria, nie? Taka prosta i w ogóle.
Przy okazji jestem głodna.
Dalej jesteś głodna po śmierci?
No, <laughs> umarłam, jestem głodna. Nie, pięć minut mam, no, na pożywienie się.
Kurde. A, no to ja mam trzy. E, dobra, mam, mam propozycję, słuchaj, albo ty idziesz w drugim, przeciwnym kierunku i szukasz, co tam jest, albo idziesz do mnie tutaj i idziemy dalej w prawo.
Mogę się przejść. Mogę się przejść, zerknąć.
Bo tam może będzie coś fajnego, a ja na razie tutaj szukam jakiegokolwiek pożywienia, bo jest ciężko. Ciężko w tym życiu, co nie?
W ogóle ja swoją postać wystylizowałam na Wendy tak trochę. Blond włoski i czerwone portki.
A moja postać była, była generowana losowo.
Biał...
O, znalazłem skrzynię. Więc jestem bardzo oryginalny. Dobra.
No!
O, pająk tu idzie! O nie, pająki chcą, chcą mnie zamordować. Ja pierdzielę, ale znalazłem pajęczą grotę.
A czy jak ubiję królisia, to wypadnie z niego coś do jedzoncia? Nie.
Eee, nie.
<laughs>
Terrarii nie ma jedzenia z królików. Chyba że go złapiesz w...
A mógłby taki mały, mały kąsek mógłby wypaść.
Chyba że go złapiesz w siatkę i gotujesz z niego potrawkę.
Se przechrupałam grzybora na hapsy, bo to jest zawsze piętnaście hapsów.
Ja się boję trochę tych pająków w ogóle, ale znalazłem...
E, tu, tutaj jest w ogóle biom cmentarny.
Znalazłem drzewo. Pią cmentarny masz?
Znaczy nie, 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 nie tak do końca, ale marmur mogę wykopać.
Kurde, no, no nie wierzę.
A i z kontrolem, o, robi się taką sztuczkę, że można kopać efektowniej.
Dokładnie. Widzicie, ja ją tego wszystkiego nauczyłem. Jestem z siebie dumny. Znaczy z niej też jestem dumny, bo się nauczyła szybko. Ja myślałem, że będzie jak z Ksanderem, że będę go uczył trzy godziny. Jak się idzie prosto, a jak w bok.
<laughs>
Pomijając to, że w terenie nie da się iść przed siebie. Zawsze idziesz w prawo albo lewo. Kurde, wiesz co?
To bardzo uprost, to bardzo ten uprost, upraszcza postać rzeczy.
Wydaje mi się, że umieram. Wydaje mi się, że umieram. A mówiąc, wydaje mi się to...
O, tutaj jest jakaś jopa, do której mogę wejść.
Hmm. Ciekawe, co się stanie, jak umrę. Chyba nie będę żył, po prostu.
I skrzynkę mam.
Tak mi się wydaje.
A w skrzynce mam... O, pazury wspinaczkowe. Chcę.
O, to się przyda.
Aha.
No i tak oto właśnie Nori umiera. Umarłem już.
Oj, granaty mam, żelazną sztabkę, miksturę żelaznej skóry, siedemdziesiąt drewna.
Cofnę się na spawna.
Yy, weź wszystko.
Umarłem z głodu.
Nieładnie. A tutaj się już robi noc. Ja nie chcę chodzić sama po nocy.
Spoko, ja tam zaraz pójdę. Tylko dalej nie mam żadnej broni, więc i tak się nie obronię.
Ja się zamurowałam tutaj przed tym yy, slime'em. On do mnie nie wejdzie. Czuję się bezpiecznie.
Wejdź do, wejdź do niebieskiego teamu, to tam pójdę do ciebie.
Okej, proszę.
Dzień dobry. O! Ty jesteś w tym drzewie, gdzie jest broń dla mnie. O, i nawet jest skrzynka, może będę miał broń w końcu.
Nie wiedziałam, że tutaj wlazłam gdzieś, gdzie jest coś.
Tutaj są... O! Mam broń dla mnie! <laughs> A, no tak, no bo mówiłem ci, że ciemno bije teraz, ale nie słuchałaś.
Ja słuchałam brzuchem. <laughs> Albo słuchałam, ale nie słyszałam.
Ale... No pamiętasz, jak ci mówiłem, że jest taki ptaszek w tej skrzyneczce, co nie? I on jest taki fajny. No to ja właśnie tego ptaszka teraz mam.
Mhm.
That's what she said.
I on super.
Przynoszę ci szczęście po prostu.
No, jak się bardzo poszczęści, to, to jeszcze znajdę coś innego tutaj, może dla ciebie. To jest jeszcze jedna skrzynka.
Idzie ze mną zombie. O nie!
Zombie?
A ja tutaj zamurowałam ogólnie i ten... I muszę się przebić. Ja uciekam stąd. Nie, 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 nie tym razem.
Dasz radę? Dasz radę? Czy ten, czy pomóc ci?
Y, on tutaj wleci.
Zamuruj się może jakoś.
No właśnie próbuję. A, bloków nie mam.
O Jezu.
Gdzie jest ekwipunek? Bo ja miałam tutaj drewno. Miałam bardzo dużo drewna. O, o, o.
Kurde, umarłem, <laughs> zabił mnie zombie. No, przynajmniej mam już broń. Chociaż jest dosyć słaba, to jednak mam broń.
Tutaj z drugiej strony też jest jakieś wejście Jopa, no to ją też zamuruję na wszelki wypadek.
O kurde, bo tu ciemno jest. Dobra, wiesz co, ja sobie postawię pochodnie i...
Duch! Nie!
O. Może i dobrze. Słuchaj, ja mam plan, żebyśmy zrobili sobie pierwszy domek może i ogarnijmy się trochę, bo już mam jakieś tam surowce, mogę kowadło zrobić na przykład.
<laughs> Umarłam w ciągu półtora minuty yy, dwa razy.
Co ty na to? Spoko, ja też. Dobra, to co, robimy dom, domek pierwszy.
Yy, tak, róbmy pierwszy domek. Może ubijmy to?
No patrz, widzisz jak mój ptaszek walczy?
No walczy, walczy, pięknie walczy. A, a jakbyś chciał sobie właśnie popróbować te rzeczy Don't Starve'owe, to jest yy, kwiatuszek Abigail.
No, waleczny jest. No wiem, i on właśnie jest na Summonera.
I tak, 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 tak. I ją można levelować i ona jest później całkiem mocarna.
Jest jeszcze... O. O nie, nie, no i umarłem.
Odradzaj się szybciej, bo tutaj jest mnóstwo potworów, które chcą mnie dojechać. O nie. Musimy, musimy zrobić chałupę.
No, musimy zrobić ten domek. Tak, ja już mam drewno, wiesz, ja tylko się zrespię i ja buduję. Albo jednak nie, bo tu zombie jest. Próbuję go wyminąć. A, nie wyszło.
Okej. Poziom, poziom ekspercki, tak, Nori?
E, tak.
Tak?
<laughs> Tak, pokazać ci w ogóle sztuczkę? Widziałeś? O kurde. <laughs> Bo wiesz, jak postawisz blok przed zombiakiem, to on wtedy podskoczy, możesz go dołem wyminąć, wiesz?
To była... O nie, ja się ich wszystkich boję.
To jest taki... To jest taki trik takich naprawdę potężnych graczy tej gry, widzisz? Znam takie rzeczy.
<laughs>
Tylko, o kurde, zombie, zombie, zombie. Po co ja usunąłem ten blok? Dawaj go, guide, zabijesz go, dawaj go, dawaj go, guide, bijemy go. Ja z guide'em zabijemy zombiaka. Dobra, zabiłem.
Ja bym chciała do ciebie przyjść. Dobra, <laughs> przyjdę. Znaczy odrodzę się przy tobie.
Już tu prawie, już tu prawie ściany stoją, wiesz?
Prawie ściany stoją.
No, już kończę. Zaraz będę zamykał, tylko się zrespisz. Dawaj tutaj szybko.
O!
No i jestem. Znaczy jesteśmy. Kurde.
Dobra. Teraz trzeba zrobić pierwszy stół warsztatowy. Widzisz, ile tego tam jest? Współczuję mu. Czuję się niesprawiedliwie.
Głodnawy. Pięć minut.
Dobra. A to nie dlatego, że po prostu umarłaś?
Możliwe. Ale grzyba też sobie zjadłam.
Dobra, robię ścianę.
E, zrobię krzesełko.
Dobra.
Mm.
A patrz, ja mam takie już fajne rzeczy, tylko... A, bo potrzebujemy tego. A dobra, nie mam. Patrz, kowadło już mam. Postawiłem.
O.
I mogę tobie zrobić już całkiem fajny łuk żelazny, proszę.
O, dziękuję. E, jakieś drewniane strzały bym chciała.
Mhm, już ci robię strzały. Nawet ci zrobię ogniste.
Uuu.
Proszę.
Dziękuję.
No i chyba jak na razie jesteś wykokszona.
No. I, te, i teraz mogę, teraz mogę swój miecz wyrzucić tutaj do tego śmietnika. Już wiem, że tutaj mam coś takiego jak śmietnik i pod altem mogę sobie uznać ten łuk jako swój ulubiony przedmiot. <laughs>
Dokładnie. Kurde, znowu czuję dumę, że ja cię tego nauczyłem.
Tak, staję się coraz bardziej ogarniętym terrariowo człowiekiem. Możemy...
Zobaczycie, zoba-, zobaczycie, ja kiedyś sprawię, że będzie miała w tej grze tysiąc godzin, naprawdę, zaufajcie mi.
Drzwi mogę, drzwi mogę zrobić tutaj. A nawet, nawet kilka sztuk zrobię.
E, no właśnie trzeba, trzeba zrobić, tylko ja, ja bym, ja bym poczekał, aż tam mój ptaszek się tym towarzystwem na górze zajmie, wiesz? Bo ja się trochę ich obawiam.
Okej. O, gwiazdeczkę mam.
Ale patrz, nie idzie mu nawet źle.
Mm, jako tako.
No, ale ogólnie to na razie to póki nie mam bicza, no to muszę tylko stać i patrzeć, jak on bije.
To jest całkiem e, fascynujące i absorbujące patrzenie, jak ten ptaszor bije tutaj wszystko wokół.
No, to co robi zejście do kopalni? Do podziemi?
Mm, tutaj od razu na chacie?
No, tak. <clears throat> Ewentualnie zróbmy tak, możemy zrobić taką, takie jak mieliśmy wcześniej takie przejście, co nie? Że tutaj będzie takie, wiesz o co mi chodzi?
Taka jopa, tak?
Takie przejście między budynkami i pomiędzy będzie właśnie zejście, tak jak mieliśmy wcześniej.
Okej. No, w porządku.
<clears throat> Tylko czekaj, tylko muszę ich tutaj zabijać. Kurde, trochę będzie ciężko.
O, mam żel, to znaczy, że będę mogła zrobić y, więcej pochodni. O, nawet też mogę sobie ogniste strzały wytworzyć.
O, patrz.
To może sobie wytworzę, co? Więcej.
No, przyda się na pewno. No ogólnie teraz to ty bijesz naprawdę już nie tak mało. Mogłabyś sobie spokojnie z tymi zombiakami poradzić.
Mm, czy mogę więcej ognistych strzał? Hmm, no niestety nie.
Ale mogę zrobić kaktusowy świecznik. <laughs> Ale pochodnie bym sobie kilka stworzyła jeszcze. O.
Zobacz, mamy już kopalnię.
I...
Zrobiłem.
<laughs> To jest bardzo głęboka kopalnia.
Dokładnie. Piękna kopalnia, jestem z niej dumny.
Mhm, będziemy jeszcze kopać głębiej.
Dobra. To ja lecę kopać. Mam... Ty, czaj, że akurat mam potkę górnictwa? Idę na wyprawę.
Spoko.
<clears throat>
A ja też chcę ogólnie się wyprawiać. <laughs>
Ale to ktoś musi stawiać pochodnie, bo teraz ciemność jest nieco bardziej niebezpieczna.
Ja będę stawiać pochodnie, mam pochodnie, o.
Dobra.
O, zobacz, postawiłam już jedną. Mam czterdzieści trzy pochodnie, więc na dużo nam to starczy.
O nie, mi się głód zaczyna robić, niedobrze.
Zjedz grzyby.
Ale grzyby nic nie dają. Zjadłem i nic nie dał. <clears throat> Ach, ta terrariowa muzyczka.
W ogóle w menu Don't Starve'a też jest muzyczka z Terrarii, ona jest taka... Mm, taka patetyczna w ogóle. <laughs>
Każda muzyka z Terrarii jest piękna. W ogóle muzyka z Terrarii się wszędzie wpasuje. To jest coś takiego, gdzie co jest, to, to po prostu pasuje zawsze i wszędzie. Nieważne do jakiej sytuacji zawsze pasuje muzyka z Terrarii.
Ale my się kopiemy.
No bo trzeba znaleźć surowce.
Ja mam mnóstwo kamienia w kieszeni.
Ale nie, ale surowce, nie kamień. Bo musimy tobie zrobić jeszcze lepszy łuk.
O, i mogę teraz się smyrać po ścianie.
Ja też.
Też znalazłeś te kolce?
No, znalazłem. O, kurde, ty, pajęczyna. Jakaś kopalnia.
Oj, źle, to wróży.
Dawaj, lecimy. Nic tu nie ma. No trudno.
Fajna kopalnia.
<clears throat> Zarąbista.
Mogę, mogę zatytułować ten odcinek e, Znaleźliśmy fajną kopalnię.
Dokładnie. E, ja mam super pomysł. E, napiszcie w komentarzu, jak mamy nazwać tą kopalnię. Wiesz co? Mam taką magiczną potkę, nazywa się Powrotu i jej użyjemy.
Aha, a mógłbyś mi kopsnąć taką jedną?
Jasne, nawet mogę ci kopnąć więcej, mam dwadzieścia trzy.
Łopanie, ty, ty jesteś bogaty. Ja to ogólnie nie wiem, mam dwanaście pajęczyn w kieszeni ukryte.
No.
Ja to kurde tyle skrzynek znalazłem. No widzisz, no ja mam nawet, nawet parasol mam, czaisz?
A ja mam w kieszeni e, po...
Parasol? Bo ty lubisz parasol.
<laughs> posąg <laughs> króliczka.
Masz, masz, bo ty lubisz parasol.
O, dziękuję.
Ja wiem.
O, to jest mega item, z którego potrafię korzystać. <laughs>
No. Od samego początku, nawet nie musiałem jej uczyć, jak się z tego korzysta. Sama wiedziała.
Mhm. Już nie powiem, skąd ten parasol wyciągnęłam. <laughs>
Skąd? Oczywiście chodziło o Kawi o poprzedni świat, nie, żebyście nie pomyśleli sobie czegoś złego wy zwyrole.
Tak, tak, oczywiście.
Wiem, o czym pomyśleliście. <laughs>
<laughs>
Nieładnie.
A se wez, wezmę se parasol i sobie będę szybować w dół.
Jezu, aż mi się przypomniało, ej, wiesz co mi się przypomniało? Pamiętasz, jak pierwszy raz gra... <laughs> uczyłem cię grania w Terrarii i uczyłem się, jak się używa haku, haka, co nie?
Mhm. Tak.
I pamiętasz, co wtedy powiedziałaś?
Nie, zupełnie nie.
Nie pamiętasz?
Nie.
Naprawdę?
Nie. Ale możesz przypomnieć?
A, a wytniesz to potem?
<laughs> Tak.
<laughs> Zapy- Bo pokazałem ci to i ty powiedziałeś, i ty się mnie zapytałeś, aha, a można się na tym haku jakoś, haku jakoś spuszczać? W dół? O Jezu.
Okej.
O matko.
Ale wiesz, no, w odniesieniu do haka to jest całkowicie normalne pytanie.
No tak, no przecież wiem. Ja się śmieję dlatego, że... Ym, dlatego, że czuję pewien dysonans, bo moje żarty są suche, a jest to całkiem mokro, jak widzisz.
Yy, co cię ubiło? Robak, tak?
Nie, głód, tak jak ciebie zaraz.
Nie, przecież widzę, że umarłeś przez wielkiego robaka. Tak samo jak ja.
A, bo, bo mnie, no bo mnie dobił, ale, ale ten, ale głód mnie już bił, więc tak bym zginął. O, w ogóle doszło do mnie, że nie mamy jak wejść do domu.
O co, nie ma drzwi?
No, zapomnieliśmy o drzwiach frontowych. Kto budował ten dom?
Yy, ja już to mogę...
A no tak, ja.
Ja już to mogę naprawić. Czek. Czej, mam nawet tutaj, o zobacz, taran, którym wyważę tutaj ścianę i wstawię tutaj drzwi. O, nawet potrafię w tej grze wstawiać drzwi.
Dobra, to ja...
Mam jeszcze jedne, jakby co.
O, to weź tu postaw też.
No postawię.
Bo właśnie wykopałem.
Proszę.
No. No i widzicie, jaką mamy ładną chatkę.
Tutaj guide jest na przykład. Dobra, teraz ci w ogóle mogę zrobić bardzo dużo strzał.
O.
Chcesz dużo strzał?
Bardzo poproszę o bardzo dużo strzał.
To ci zrobię jeszcze trochę ognistych. Proszę i proszę.
O, dziękuję.
Czekaj, po, postaram się trochę więcej jeszcze żelu ogarnąć.
Jakieś nasionka mam. Gliniany blok to też jest śmieć. Blok ziemi to też jest śmieć. dwadzieścia lin mam. Hmm.
dwadzieścia lin?
Chcesz granaty?
Ale my nie możemy, nie mamy throwera.
Aha, okej.
Znaczy mogę zrobić tak. Uwaga, granat! Tak. Kiedyś miałem taką historię w podstawówce. Wiesz co zrobili u mnie w klasie?
Okay. Chcesz jedną miksturkę żelaznej skóry?
E, mam trzy.
Okej, bo ja się chciałam tutaj z tobą wspaniałomyślnie podzielić niektórymi rzeczami.
Wiesz co, właśnie ja też myślałem, czy mi ci tego nie dać, ale, ale sobie tak doszło, doszło do mnie, że i tak, i tak ci dam przed bossem, więc no. Em, ale tak ogólnie miałem taką historię kiedyś w tym, w podstawówce, że u mnie na niemieckim <laughs> chłopaki z klasy po prostu podczas lekcji ten, podczas lekcji ktoś krzy-, krzyknął granat i, i wszyscy ten, i wszyscy <laughs> chowali się pod ten, pod, Jezu, jak to się nazywa, pod ławki.
Pod ławkę?
No dokładnie.
Okej.
To było śm-, zabawne. Pamiętam.
Próbuję ścinać drzewa i znaleźć w nich cokolwiek do jedzenia. Ej, to będzie trzeba ryby łowić i przerabiać to na potrawki z rybek, bo to chyba jest najtańsze.
Kurde, ciężkie zadanie. No. To możesz zrobić sobie już wędkę. Tylko musisz zrobić w takim wypadku jeszcze ten, musisz jeszcze zrobić yy, kolejne domki. Bo musi przyjść N P C, dzięki któremu można łapać robaczki.
Mhm. Dobra.
Znaczy ja, czy ja mam trzy, trzy te, trzy z robaczkami te pojemniczki jakby, ale, ale nie wiem, czy to starczy.
Okej. Okej, okej.
O nie, duch mnie zabije chyba zaraz. A!
To wrócisz przynajmniej do domu. Niestety nie na porę obiadową.
Kurde, zabił. Nie ma jeszcze obiadu, kurde.
Nie ma i nie będzie. Dzisiaj u nas dieta afrykańska.
<laughs> O nie, nie, to było złe. No.
Halo, dlaczego ja nie mogę tu... Mogę!
To weź się zdecyduj, czy możesz, czy nie możesz.
Jednak mogę. Buduję naszą pierwszą norkę.
Dobra, czekaj.
A może od razu pójdziemy w te, w dom z balkonem?
Mm. W dom z balkonem?
Hmm?
Dom z balkonem. Tak, to jak w tym, tak jak w Skyrimie, drzewko umiejętności. Pójdźmy w, w dom z balkonem, plus dziesięć do stylu. Nie wiem, czy grałeś kiedyś w Skyrima.
Eee, troszeczkę.
Skyrim, bardzo fajna gra, polecam każdemu.
Eee, ja chcę ściany zrobić. Daj mi ściany zrobić.
Dobrze. Właśnie chciałem to zrobić, ale jak chcesz, to proszę.
Nie! Ja, ja robię ściany.
Dobra, a jak chcesz się zająć łowieniem, to proszę.
O, dziękuję.
W ogóle skoczyłem, a nie wiem, czy tam jest wod-, nie ma tam wody.
Bziu! Mogę zrobić mnóstwo ścian, czterysta cztery ściany. Myślę, że wystarczy. To jest bardzo dużo ścian.
No, raczej wystarczy.
Bzium! Tutaj mogłabym podłożyć ten muzyczkę, bo budowniczy. <laughs>
Zawsze radę da. Jezu, dzieciństwo. Tak bardzo.
Zwykle czułam wielkie rozczarowanie, kiedy na jedynce jako dobranocka leciał Bob budowniczy. Nie wiem jak ty.
Eee, ja też nie lubiłem tego, ale, ale to pamiętam.
Yy.
Byłem zmuszany przez mamę do oglądania.
<laughs>
Bo mam...
Widzę już twoją mamę.
No.
Oglądaj Boba budowniczego, bo obiadu nie dostaniesz.
<laughs> Dokładnie tak było. Pamiętajcie, dzieci. Oglądajcie Boba Budowniczego, bo inaczej będzie źle.
Nie dacie rady. <laughs>
Nie dacie rady. Ciężko jest w życiu, <laughs> bo jak nie oglądacie Boba.
O, tu mogę dać pochodnie i tu mogę dać pochodnie. O nie, dałam pochodnie na zewnątrz. Dobra, <laughs> może być. Ej, ten domek zrobił się już taki całkiem przytulny, pomijając to, że zrobiłam jeden bubble budowlany, ale po to Bozia dała oczy, żeby robić na oko.
No, dokładnie.
Więc... Who cares? Gdzie się podziałeś?
Ja jestem głęboko pod ziemią. Ja jestem... Obecnie zamieniłem się w kreta. Jak ta postać z Nastorma, której nazwy nie pamiętam.
E, Wiesz, co ci powiem? Mam, mam coś takiego jak różdżkę z żyjącego drzewa.
E, Wiesz co, to stawia bloki. Po prostu takie inne, inne, inny rodzaj drzewa stawia. Taki, nie wiem, czy ładniejszy, to zależy kto co lubi. Ale można, można z tego po prostu domek zbudować dzięki temu.
Okej, rozumiem. Ja bym chciała stworzyć nasz pierwszy kuferek.
Nie musisz tworzyć, mam siedem przy sobie.
A ja ją zrobiłam już.
A, no dobra, no to pierwszy możesz stworzyć. Resztę to ja postawię, mam po prostu.
Tak, mogę zrobić kuferek na nasze pierwsze śmieci.
Mikołaj.
Mama dzwoniła, bo ten...
Zrobiłam, zrobiłam balkon yy, w tym, yy, no, w tym czasie. Ubrałam się w, w drewniany set. Czuję się bardziej, no, drewniana, że tak <laughs> powiem.
<laughs>
Drewniany odcinek. I stworzyłam nam nasz pierwszy balkon.
O Jezu. E, czekaj, bo mam tutaj problem. Dobra, pokażę ci trik, patrz. Chcesz zobaczyć trik?
Tak.
Tylko czekaj, tylko muszę tam najpierw wrócić jakoś, czekaj. E, mam pomysł, zrobię tak. Patrz, pokażę ci trik, jak omijać zombiaki. Patrz, stawiasz przed nimi blok i patrz na to.
Okej.
Kurde, nie zadziałało.
Ładnie ominąłeś.
Czekaj, bo musi być równy, równa przestrzeń, zaraz pokażę ten trik.
<laughs> Umrzyj. <laughs>
Kurde, ty teraz jesteś potężna, ja jestem taki słabiutki. Czekaj, patrz. Stawiam tu blok i patrz. Kurde, bo zablokowałeś. Dobra, musi być jeden. Weź jakiegoś jednego zostaw.
Okej, proszę. <laughs>
I patrz, tu jest blok. Jak on tutaj podejdzie, ten zombie, to on zrobi takie skok.
Mhm.
Wtedy można ominąć. Tylko jak jest jeden, to tak wychodzi.
No.
Po prostu będzie przeskakiwał zawsze nad tym jednym blokiem. Wtedy można skoczyć sobie.
Jasne.
I to jest takie zarąbiste. Dobra, to co, to już kończymy?
Mm, daj mi tylko ubić tych zombie. E, w sumie to w tym momencie mogę już kończyć. E, graliśmy sobie beztrosko i radośnie w Terrarię razem z Norim.
To byłem ja. Dzień dobry. Pamiętajcie, żeby, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, że jestem najlepszy lub najgorszy, zależy jak uważacie.
Oczywiście. <laughs>
Pamiętajcie, ja doceniam każdą krytykę, nawet tą negatywną, dlatego pamiętajcie, żeby napisać, żebym nie prosił więcej o, o komentarze, łapki, lajki, suby.
A czy krytyka, czy krytyka może być pozytywna?
I jestem z natury żebrakiem, dlatego proszę i tak. I może i, i to byłem ja i na razie.
I byłam ja, Pan Kawia. I widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem.
Dokładnie.
Pa!
Pa, pa. Zostałem przez łeb na koniec.